Ave. Witam Was fragmentem utworu Krocząc ścieżką lewej dłoni z albumu Plugawe Dziedzictwo zespołu Aryman. Jest to krótki odcinek wieńczący rozdział pierwszy z mojej pracy magisterskiej. Rozdział pierwszy. Etapy ewolucji muzyki od rocka do black metalu.
Kontrowersje wokół subkultury metalowej. Z muzyką metalową także wiążą się różne skandale narkotykowe, seksualne, nakłanianie do samobójstw, satanizmu czy generalnie degeneracji. Narkotyki towarzyszyły gwiazdom ekranu, estrady, dostępne były w szeroko pojętym show biznesie, zatem i w branży muzycznej nie dziwią. Lata siedemdziesiąte były czasem, gdy ludzie brali L S D, czasem kokainę, heroinę albo amfetaminę. W późniejszych dekadach też się to zdarzało, ale coraz więcej ludzi z branży jednak od tego odchodziło. Jednym z pierwszych rockowych skandalistów, mający wpływ na późniejsze wybryki sceniczne zespołów metalowych, zwłaszcza black metalowych, był Alice Cooper ze swoimi makabrycznymi koncertami, gdzie miał umalowaną na biało-czarno twarz, używał jako scenografii szafotu, krzesła elektrycznego i gilotyny, sztucznej krwi, a także śpiewał piosenki z tekstami pełnymi śmierci, seksualnych odniesień oraz przemocy, co prowokowało ówczesne media i osoby publiczne do potępienia, nakręcając popularność. Często odważne treści i wizerunek były powodem oskarżeń o nakłanianie do przestępstw, przekazy podprogowe. Oczywiście muzycy nie sądzili, że jakiś zbitek wyrazów i chwytliwa melodia może wywołać, nakłonić kogoś do przemocy. Niektórzy nadinterpretowali słowa twórców do swoich czynów. Tak było w przypadku samobójstwa Jamesa Vance'a i Raymonda Belknapa w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, gdy rzekomo podprogowy komunikat Do It, czyli zrób to, w piosence Better By You, Better Than Me zespołu Judas Priest nakłonił ich do pozbawienia się życia. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku zespół oczyścił się z zarzutów, gdyż nikt nie przewidział takiej sytuacji. Inną sprawą było działanie grup satanistycznych w Polsce, które nakłaniały do szukania ofiar i kaleczenia ich. Funkcjonowały one pod wpływem muzyki Kat, nadinterpretując słowa do swoich celów, zazwyczaj o wymiarze chuligańskim, yy, dalekich od ideologii lawejanizmu. O interpretację satanizmu i być może tekstów Kata, a w efekcie zabicie, oskarżono i skazano w dwutysięcznym roku Tomasza i Roberta. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zabili Karinę i Kamila. Kontrowersyjna jest działalność zespołów z nurtu N S B M.
Na przykład Graveland, Thunderbolt, Gontyna Kry czy Infernum, ponieważ gloryfikują systemy totalitarne, rasizm i nazizm. W ten sposób ich koncerty są blokowane, utrudniane przez organizacje antyfaszystowskie. Media szukają sensacji, na których można zarobić. Zespół Gorgoroth z Norwegii wywołał kontrowersje i sprzeciwy środowisk religijnych w Krakowie, używając w scenografii koncertowej ukrzyżowanych kobiet. Do skandalistów można zaliczyć również Adama Nergala Darskiego, który podarł w ramach scenicznego show Biblię. Wiązało się to z obrazą części środowisk chrześcijańskich i oskarżeniami choćby ze strony pana Ryszarda Nowaka. Opinie co do zachowania pana Adama Darskiego są podzielone. Część fanów muzyki black metalowej uważa, że po prostu jest to szopka i rodzaj, no ogólnie rzecz biorąc, przyciągania uwagi mediów i nakręcania popularności zespołowi Behemoth. Zespół Behemoth w ten sposób próbuje zdobywać coraz większe zasięgi, czy to w internecie, czy ogólnie w mediach. Do skandali dochodzi także w wymiarze seksualnym. Polski death metalowy zespół Decapitated w dwa tysiące siedemnastym roku w U S A został oskarżony o porwanie i zgwałcenie kobiety, jednak po kilku miesiącach w grudniu prokuratorzy ze Spokane County wycofali oskarżenie z racji na zbyt dobre samopoczucie poszkodowanej, co świadczyło o tym, że kłamie. Do znanego incydentu doszło też w amerykańskim zespole heavy power metalowym Manowar, w którym gitarzysta Karl Logan został oskarżony o posiadanie pornografii dziecięcej. Skandali jednak nie ma więcej niż w innych gatunkach muzyki, a co bardziej wrażliwych bulwersować mogą jedynie środki przekazu artystycznego. Mam tutaj na myśli, y, samą kwestię, że subkultura metalowa nie różni się na tym tle od innych subkultur czy, y, innych gatunków muzyki. W każdym gatunku muzycznym można znaleźć skandalistów, ludzi, którzy, y, są związani, y, z narkotykami albo dokonali jakichś przestępstw na tle seksualnym. Naznaczanie w jakiś szczególny sposób subkultury metalowej jest, y, nieuczciwe, niesprawiedliwe. Chciałbym, e, pożegnać się w tym odcinku i jednocześnie zaprosić do następnego, e, odcinka, żeby przesłuchać. E, tymczasem żegnam się szwajcarskim zespołem Cendres de Haine, e, utworem Massacre z albumu Bellum Omnium Contra Omnes. Do usłyszenia. Ave.